Uprzedzenia pobożnego serca. Nauczanie domowe. 28 kwietnia. Dzieje apostolskie, rozdział 9, wersety od 1 do 20. Szaweł ciągle jeszcze siał grozę i dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić i przyprowadzić do Jerozolimy mężczyzn i kobiety, zwolenników tej drogi, jeśli by jakiś znalazł. Gdy zbliżał się już w swojej podróży do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba, a gdy upadł na ziemię, usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Powiedział: Kto jesteś, Panie? A on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. Ludzie, którzy mu towarzyszyli w drodze, oniemieli ze zdumienia, słyszeli bowiem głos, lecz nie widzieli nikogo. Szaweł podniósł się z ziemi, a kiedy otworzył oczy, nic nie widział. Wprowadzili więc go do Damaszku, trzymając za ręce. Przez 3 dni nic nie widział i ani nie jadł, ani nie pił. W Damaszku znajdował się pewien uczeń imieniem Ananiasz. Pan przemówił do niego w widzeniu: Ananiaszu. A on odrzekł: Jestem, Panie. A Pan do niego: Idź na ulicę prostą i zapytaj w domu Judy o Szawła z Tarsu, bo właśnie się modli. I ujrzał w widzeniu, jak człowiek imieniem Ananiasz wszedł i położył na nim ręce, aby przejrzał. Odpowiedział Ananiasz: Panie, słyszałem z wielu stron, jak dużo złego wyrządził ten człowiek świętym Twoim w Jerozolimie. I ma on także władzę od arcykapłanów więzić tutaj wszystkich, którzy wzywają Twego imienia. Odpowiedział mu Pan: Idź, bo wybrałem sobie tego człowieka za narzędzie. On zaniesie imię moje do pogan i królów i do synów Izraela. I pokażę mu, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla mego imienia. Wtedy Ananiasz poszedł. Wszedł do domu, położył na niego ręce i powiedział: Szawle, bracie, Pan Jezus, który ukazał ci się na drodze, którą szedłeś, przysłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Natychmiast jakby łuski spadły z jego oczu i odzyskał wzrok i został ochrzczony. A gdy go nakarmiono, odzyskał siły. Jakiś czas spędził z uczniami w Damaszku i zaraz zaczął głosić w synagogach, że Jezus jest Synem Bożym.
Zwróćmy uwagę dzisiaj na tego prostego ucznia z Damaszku, na Ananiasza. Był on pobożnym i gorliwym chrześcijaninem, dokładniej mówiąc zwolennikiem tej drogi, bo tak określano wyznawców Jezusa. Ale ten prosty, gorliwy, pobożny chrześcijanin musiał zostać przez Pana Boga przekonany do tego działania, które dzisiaj śledzimy w tym tekście. Bóg musiał przełamać w nim opory. Bóg musiał go przekonać do czegoś, bo Ananiasz sam z siebie nigdy by nie poszedł na tę ulicę prostą. Nigdy by się nie pomodlił nad Szawłem. Nigdy by nie wypowiedział takich słów, gdyby Bóg go do tego nie przymusił, nie przynaglił. A zatem on musiał zostać przekonany do 5 czynności. Posłuchać na modlitwie tego, czego Bóg chce, pójść w obce środowisko, zapytać o wrogą mu osobę, położyć na Szawła ręce i przemówić o uzdrowieniu i napełnieniu Duchem Świętym. 5 czynności. Popatrzmy, gdyby nas Pan Bóg przekonywał, masz tak zrobić, pomyślmy, ile w nas byłoby oporów. Najpierw co do tego, że mam słuchać na modlitwie i usłyszeć, czego Bóg ode mnie chce. To wymaga przełamania schematu. Przyjęcia, że Bóg może zrobić coś wyjątkowego w czasie mojej codziennej modlitwy. Po drugie, lubimy takie własne ciepełko, własne środowisko. Pójść w obce środowisko to nie bardzo nam się uśmiecha. Narazić się, bo tu pojawia się ten trzeci element, zapytać o wrogą mi osobę. No to przecież narażenie się na ośmieszenie, na szyderstwo, na prześladowanie, na gwałtowne reakcje. Wiemy, że to nam może grozić, więc mamy taki opór, żeby tak właśnie zrobić. Czwartą czynność jest położenie rąk. Czasami uważamy, po co tak robić? To jest jakieś takie nowoczesne. Ta czynność, jak widzimy, ma już co najmniej 2000 lat, a wiemy, że wcześniej też była wykonywana i ten gest był bardzo często używany. Położenie rąk oznacza modlitwę wstawienniczą i oznacza błogosławieństwo. I w końcu Ananiasz miał przemówić na temat uzdrowienia, na temat tego, że Bóg to robi, że Bóg napełnia duchem. Przecież też tyle jest oporów. To zbyt emocjonalne, to zbyt charyzmatyczne, to zbyt nowoczesne.
Uprzedzenia w sercu Ananiasza. Zadanie dla ciebie na dziś. Daj się przekonać Bogu, by przełamał uprzedzenia, które już widzisz dzisiaj, teraz w sobie. Niech ci w tym przełamywaniu błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.